W Treblince funkcjonowały dwa obozy. Pierwszy obóz, obóz pracy, który został założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, głównie dla Polaków z terenu powiatu sokołowsko-węgrowskiego. I ten obóz funkcjonował od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Praktycznie został zlikwidowany na dwa, trzy tygodnie przed nadejściem Armii Czerwonej na te tereny. Dwa i pół kilometra od obozu pracy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku założono obóz zagłady Sonderkommando Treblinka, zwany również Treblinką dwa. Obóz ten służył do zagłady, czyli uśmiercania Żydów i Romów. Oblicza się, że w obozie zginęło tak osiemset dziewięćset tysięcy. Cały obszar obozu został upamiętniony, to znaczy jego granice, rampa, jest centralny pomnik, a mogiły zostały zalane betonem. Na tych betonach ustawiono siedemnaście tysięcy kamieni. Liczba tych kamieni jest symboliczna, bo tyle w ciągu jednego dnia Niemcy byli w stanie wymordować Żydów i Romów. Na niektórych kamieniach są nazwy miast, z których pochodzili Żydzi. Dzisiaj zostało wypisana kolejna miejscowość, to jest Marki.
Niezmiernie się cieszę, że doszło do właśnie tego wydarzenia, które dzisiaj wszyscy uczestniczyliśmy, czyli odsłonięcia, symbolicznego odsłonięcia kamienia z napisem Marki właśnie tutaj w obozie Treblinka. Mieszkańcy Marek zostali w tym obozie zamordowani i dzisiaj właśnie w ten symboliczny sposób oddajemy im hołd.
Gdy po raz pierwszy odwiedziłem teren obecnego muzeum w Treblince około dwóch lat temu, zacząłem poszukiwać kamienia z nazwą miejscowości Marki, ponieważ wówczas wiadome było, że również w tym obozie zagłady zostali zamordowani mieszkańcy ówczesnej gminy Marki. Gdy okazało się, że takiego kamienia nie ma, jeszcze takie upamiętnienie nie nastąpiło, zwróciłem się do dyrektora muzeum oraz do pana burmistrza o to, aby spróbować odnaleźć dokumenty, które potwierdzałyby fakt, że właśnie tu zginęli mieszkańcy naszego miasta i abyśmy mogli zorganizować taką uroczystość.
Nasi mieszkańcy Marek, a dokładniej Pustelnika, pozostawili po sobie ślady tylko i wyłącznie w zasadzie tu, w Treblince. Dzisiaj odsłoniliśmy kamień uroczyście, symboliczną macewę, która zastępuje nam brak tych jakichkolwiek materialnych śladów. Jedyne ślady, do których dotarliśmy, to są kartoteki i akta w Yad Vashem w Jerozolimie. I tam ci, którzy poszukiwali swoich bliskich, ocalałych z Holokaustu, wskazywali bardzo często, że to jest pustelnik gmina Marki. I stąd wiemy, kogo poszukiwano i kto tu zginął w Treblince. I dzisiaj po prostu oddaliśmy im hołd.